Dzień dobry, dzień dobry, wiewiórki i bobry, jak mawia mój jeden kolega z jednego kanału, co rozbija jajko o ściany i smaży je na piasku. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. Tomasz, TELEREALNY TM777. Dzisiaj specjalne zamówienie ze słuchaczy i teraz, jak się okazuje, również i oglądaczy. <laughs> Występuje dzisiaj w roli kamerowej z tego względu, że no, takie zapotrzebowanie jest. Jeżeli się to zapotrzebowanie skończy, to proszę powiedzieć, to zniknę automatycznie. <laughs> Dzisiaj ze mną w rozmowie będzie również TNT, TNT, czyli Tom and Tom. Nie jest to Mickey Mouse ani Tom Jordasz, tylko Tomasz z Bangkoku. Witamy serdecznie Cię, Tomaszu.
No witam, witam wszystkich.
Co tam u Ciebie opowiadaj? Bo ja, ach, kurna, zapomniałem, że ja muszę puścić jakiś filmik przecież, żebyście mieli co oglądać. Zastanawiam się nawet, gdzie on jest. A ty, Tomasz, powiedz, co tam na razie w Tajlandii, ja przygotuję.
Ale jak nadal takie same ściemy, wiesz, wszystko się za bardzo nie zmienia, ale muszę przyznać, że ten ruch zwiększył się jednak.
Mhm. Mhm. Ale nie palikota.
No to znaczy, wiesz, te przysłowiowe korki, no nie, w Bangkoku, no.
<laughs> Mhm. A, chodzi ci o ruch samochodowy, rozumiem.
No wiesz, tutaj ktoś, kto nie był, no ale korki w Bangkoku to są takie, wiesz, no to już jest, no to jest coś, co trzeba zobaczyć, wiesz, no dla przykładu powiem, że na przykład przejechanie, bo ja przeważnie na motorku się poruszam, więc przejechanie około 12 kilometrów, bo tak daleko mieszkam od Śródmieścia, na motorku, o której porze dnia, nawet w takim no, dużym tłoku mi góra zajmie 20 minut do pół godziny.
Cienkie. Mhm. Ewentualnie.
Samochodem ta sama podróż, taksówką czy tam plus godzinka, no.
Hi there.
A w najlepszym wypadku, no to tak gdzieś tam w środku nocy nad ranem, tak, gdzie nie ma ruchu, no to już można się poruszać.
Thanks for having me today. I've been in the pharmaceutical industry for 25 years, research and development.
Mhm.
Ale tak to w takich normalnych godzinach od 6 rano do 10 wieczorem to korki są niesamowite. Niesamowite.
No to czyli, że korki są wszędzie, no to wiesz, to Tomasz, to wiemy to doskonale.
Dzień dobry, dobry wieczór. Tomasz TELEREALNY TM777 się kłania.
Bo
Dziś chciałbym,
No wiesz,
korki są wszędzie.
żebyście przejrzeli.
ja to się śmieję ze znajomymi tutaj, no nie, bo tak jak mam znajomków takich Tajów, którzy mówię, to dla was ten COVID korzystny jest, bo wiesz, nie muszą chodzić do pracy, wykonują tak zwaną pracę w domu, a ja się śmieję, że jak w Domu, to się opierdzielają.
Mhm.
No i taka prawda, mówię to tak na te, wiesz, parę dni w domu, to na te 8 godzin, co powinieneś pracować, to ty ile naprawdę tak wkładasz pracy dniowo?
Aha.
Z godzinę, może mniej, no tak.
Czyli czas leniwca. Ale dobrze, do brzegu, bo dzisiaj chciałbym o trochę rozpracować.
A płaca ta sama jest, no nie?
Mhm.
Więc niektórzy mają dogodnie z tym całym bajerem.
Tomasz. No bajery, rowery, wiadomo. Ale ja do brzegu, dlaczego? Dlatego, że dzisiaj chciałem rozpracować dobre pytanie, które wiecznie się pojawia, bo zawsze mówimy oni, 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 oni. I nikt nie wie, kim oni są tak naprawdę ci oni, tak? Bo pojawiła się ostatnio, nowi oni się pojawili ostatnio, słuchaj. Rosja, Ukraina i ten syndykat zbrodni, można powiedzieć, taki znowu trójkąt, który wam wszystkim to wszystko przypomina i wiecie, o co chodzi. Powstał nowy klub Buldingtona. <laughs> Dlaczego, pytanie pojawia się przede wszystkim, dlaczego z Polski, bo to jest ważne, został chętnie tak wysyłany Radek Sikorka, prawda? Unia Europejska ogłosiła ostatnio, że nie będzie blokować numeru SWIFT-u płatności dla systemu bankowego w Rosji, słuchajcie. Tacy niby wrogowie. Czy to oznacza, że te, powiedzmy, te rosyjskie banki będą teraz mogły normalnie działać w zwykły sposób, tylko że będą działały w własnym systemie płatności, tak? Dziwne to jest jednak, uwaga, słuchajcie, że własny system płatności jest tworzony właśnie przez ludzi z Wizy i Mastercarda. A Mastercard i Visa, jak wszyscy wiedzą, to jest Rockefellerek, tak? I teraz w tym całym temacie ukraińsko, powiedzmy, rosyjskim, bo to jest niby taki problem, prawda? Pokazują nam przynajmniej jako problem. Główne skrzypce, uwaga, kto odgrywa? Przyjaciel Radka Sikorskiego, nawet nie wiem, czy wiecie. Dawidek Cameron, były angielski premier. David Cameron, tak zwany. Jest on, no, można powiedzieć, głównym twórcą prowokacyjnych pomysłów wszystkich związanych z Ukrainą w tej chwili. Nie wiem, czy wiecie, a jeżeli nie wiecie, to powiecie. <laughs> Otóż panowie należą nie tylko do tego masońskiego klubu Buldingtona, ale również o wiele większej instytucji, poważniejszym syndykacie zbrodni, taką Unią Rodzin pomiędzy Warburg, Cameron i Rothschild.
Prawda? Że ciekawe? Natomiast Board of Trustees w Open Russia Foundation, jakbyście sobie weszli w Open Russia Foundation, mam nadzieję, że to znajdę za chwilę. Gdzieś to poszukam, bo to jest ciekawe, żebyście zobaczyli. O, może tutaj wejdzie. Open Russia Foundation, zobaczcie. Michał Chodorowski, Honorable Henry Kissinger, Honorable Arthur Hartman i jeszcze Rothschildówka. Także monotematycznie,
To te same wybrane nazwiska tam wyczytujesz, Tomasz.
nie, no to jest Board of Trustees tak zwane. Rozumiesz?
No tak.
No, także to są ludzie, którzy zajmują, no takie powiedzmy sobie szczerze, główne stanowiska, no, co tu dużo mówić, no.
Takie plemienne, takie.
Tak, no podstawa. Słuchaj, kim w ogóle jest, bo mówimy David Cameron, David Cameron, David Cameron, premier, premier, premier. Ale David Cameron nie tylko był premierem Wielkiej Brytanii, bo jest też potomkiem znanego faszysty króla Wilhelma IV. Wracając trochę do historii angielskiej. Natomiast pradziadkiem Camerona był, proszę Państwa, Emil Lewita. <laughs> Nie mylić tutaj z lewitowaniem. To był bardzo dobry niemiecki finansista, proszę Państwa. Także David ma korzenie niemieckie. Tak. Niemiecki finansista. Uzyskał on obywatelstwo brytyjskie w 1871 roku i był też dyrektorem Royal Bank of India.
Ale to też niedokładnie tak, bo my używamy tych takich powiedzeń, że to niemiecki finansista, ale to czy tak rzeczywiście, czy on czasami nie niemiecki z tego specjalnego plemienia?
A on jest tak, oczywiście, że tak. No, naród wielokrotnie rzezany, że tak powiem, nie? Także też był też, tak jak mówię, wrócę do tego, że był, nie, czy tam niemiecki finansistą, do tego dojdziemy spokojnie, Tomku, ale dziękuję Ci bardzo, żeś powiedział o tym, bo był też dyrektorem Royal Bank of India w Australii, słuchajcie, i w Chinach. Natomiast ten bank później w 69 przeszedł na taki Standard Chartered Bank, dlatego mówię o tym, bo może Ty o nim słyszałeś w Australii.
Tak, Chartered Bank.
No, dlatego jeden jego z synów podobno, ten Emil Arthur, też Lewit, był maklerem. Ożenił się też z jakąś kuzynką, znowu, bo oni wszystko w kuzynostwie się, wiesz, hajtają, Steffi Cooper.
Tak? Steffi Cooper przez 2O. I pradziadek jego też, Evan Cameron, był też szefem biura w London Bank w Hongkongu i w Szanghaju. Także Azja też pełni kluczową rolę.
To już grubo, bo ten, wiesz, co to jest ten HSBC Bank, no nie?
Mhm. No. Oczywiście angielski bank główny, no.
No to był bank, który był utworzony, żeby prać pieniądze ze sprzedaży opium w Chinach, tak? To były początki tego banku.
No, a...
Po rozpadzie, kiedy utracili, wiesz, prawa sprzedaży opium w Chinach, no nie?
Mhm.
No to z tą East India Trading Company się wiąże.
A zobacz, nawet jego ten pradziadek jeszcze, ten Alan Cameron, był partnerem Panmure Gordon i był w korporacji obligatariuszy zagranicznych Komisji Chińskich. To był utworzony taki bank Anglii Montaguna Normana w listopadzie jeszcze przed wojną, II wojną światową w 1935 roku. Także sami krewni, wszyscy krewni na ogół Camerona byli po prostu no, liderami w tym banku Panmure Gordon. W tym oczywiście ojciec, dziadek i pradziadek. Także był też super przyjacielem ten jego dziadek prezydenta Rzeszy, jeszcze wtedy Hjalmara Schachta, który był już zwolennikiem Hitlera. Czyli to wszystko jest powiązane, rozumiesz? Już wtedy dochodzimy do tego, kto sponsorował Hitlera, dlaczego i po co, prawda? W rządzie Hitlera, słuchaj, w rządzie Hitlera Norman był prezesem Banku Rzeszy i ministrem gospodarki.
No tak, tak.
O tym nikt nie mówi. Rozumiesz? Także ten Schacht to odegrał.
No właśnie te takie połączenia właśnie, gdzie to było głośno, nawet w języku angielskim widziałem dużo takich materiałów, gdzie właśnie mówią o Wehrmachcie, wiesz, w SS, w finansowych instytucjach, no w całej trzeciej Rzeszy ich było pełno wszędzie.
Mhm. No i właśnie, ale to jest tak, ale to jest sama wierchuszka wszystkiego. Bo to jest główny prezes Banku Rzeszy i minister gospodarki Reichu.
No tak, to są wysokie pozycje, no to są, przecież generałowie byli też w Wehrmachcie z tego pochodzenia.
Tak. No, w ogóle cała rodzina Camerona była członkiem partnerstwa takiego angielsko-niemieckiego i tego Banku Rozrachunków Międzynarodowych, tak?
Podczas II wojny światowej.
No jeszcze poza tym, jeszcze była ta sprawa Normana przejęcia tego czeskiego złota dla nazistów przecież w marcu 1939.
No to,
To przed napadem na Polskę przejęli przecież całe złoto czeskie, tak?
To Norman właśnie przeniósł całe czeskie złoto z Czechosłowacji do banku właśnie rozrachunków międzynarodowych i dlatego, że znał osobiście samego Hitlera, no i dostał na to pozwolenie, tak? Już po napadzie na Polskę, jak Niemcy napadły na Polskę, już jesienią 39, to chyba we wrześniu to październik, w listopadzie bodajże, mówił, ale to nie jest pewne, w każdym razie na pewno jesienią, osobiście właśnie nadzorował przeniesienie tego czeskiego złota do serca Niemiec, tak? A jak wszyscy wiecie, a oczywiście jak wszyscy wiecie, głównym powiedzmy sercem machiny wojennej Hitlera była jedna z firm, która do tej pory funkcjonuje, IG Farben, tak? Który był prowadzony przez współpracowników Rothschildów, przez Moritza czy Warburga. O, przepraszam, ale Darku, muszę cię odrzucić teraz. Jesteś, Tomek? Bo miałem telefon, Darek dzwonił.
Jestem.
Darku, przepraszam cię, że nie odebrałem. Jak będziesz to oglądał dzisiaj, to pozdrawiam Darka Jaworowskiego. Odzwonię dosłownie za 15-20 minut, jak skończymy rozmowę. W każdym razie wracając do tego IG Farben, który był oczywiście prowadzony przez współpracowników Rothschildów, między innymi przez pana Warburga, Moritza, uważaj. W 1938 uciekł on z Niemiec, wyjechał do Stanów Zjednoczonych. Ale oczywiście nie to, że uciekał przed Niemcami, tylko wyjechał na podstawie rozkazu wydanego przez Hjalmara Schachta. Tak? W 29, 2000, nie, przepraszam, 2029 to już za szybko, w 1929. <laughs> Pospieszyłem ich o 100 lat, wyobrażasz to sobie? <laughs> Czyli możliwe, że coś z tym jest, bo zawsze jak się człowiek, wiesz, przełoży myślowo, to coś w tym może być ciekawego. W każdym razie w 29 jeszcze wrócimy teraz do Stanów Zjednoczonych. Oddział IG Farben w Stanach Zjednoczonych był sfinansowany właśnie przez JP Morgan, słuchajcie, firmę. JP Morgan to jak wiecie, pan premier Momomo, pan premier Moro Momomo, pan premier od ryżu jest generalnie byłym pracownikiem JP Morgan w Polsce, prawda?
JP Morgan to też był jakby, nie wiem, po polsku się mówi proxy tego Rothschildów, no nie?
Także to, tak. No właśnie dlatego mówię. Rodzina ta cała tego z JP Morgan, rodzina prowadziła DuPont, jest w ogóle właścicielem grupy motoryzacyjnej, uwaga, General Motors. Tak? W czasie wojny General Motors bardzo aktywnie współpracował z Niemcami. Zainwestowali w rozwój.
Przecież ciężarówki były wysyłane do komunistycznych ruskich też, do Stalina.
No. Oczywiście, że tak, wspomagali. No wiesz, oddział ten IG był otwarty, IG Farben w Stanach Zjednoczonych właśnie.
I w latach 32-39 zainwestowali, zauważcie, że to w latach 32-39.
Ale Tomciu, zauważ, jak to...
Posłuchaj, poczekaj, to niech dokończę. Poczekaj, poczekaj, bo w tych latach zainwestowali 30 milionów dolarów. To jest na nasze jakieś, no nawet nie mam pojęcia ile w tej chwili, ale to są ogromne pieniądze.
Ale Tomasz, zauważ, bo teraz mówisz o Niemczech, tak?
Mhm.
Ci ludzie inwestowali w Niemcy, General Motors, Hitlera, tak?
Mhm. Ale to inwestowali w Stanach te pieniądze. To były zainwestowane w Stanach.
A w tym samym czasie przecież inwestowali też w Stalina.
To oczywiście, że tak.
Gdyby nie inwestowali w Stalina, to by Hitler ich pobił przecież.
No ale zobacz, te IG Farben zarobiło grube pieniądze właśnie w Stanach w latach między 32 a 39, bo mieli inwestycje 30 milionów dolarów. Ty wiesz, ile to jest pieniędzy, więc oni sobie zrobili w Stanach biznes. Następnie wycofali pieniądze do Niemiec, bo IG Farben było przecież, no powiedzmy sobie szczerze, głównym kołem napędowym tych całych nazistów, tak? 90% wpływów całych walutowych.
No, nie tylko, bo tam było, wiesz, kilka tych firm, no nie?
No tak, ale IG Farben była największą i 90%, jak to mówią tutaj, opowiadają, że ponad 90% wpływów walutowych było właśnie stamtąd. W tych całych produktów.
No przez to tak, bo oni mieli, wiesz, no ale Bayer przecież ten, jak on ten od Stali, jak on się nazywa, ten od Stali.
No.
Przecież on też był przecież ten niemiecka stal, no nie? To wszystko było inwestowane przez tych ludzi.
No to dlatego mówię, ja mówię tylko na przykładzie jednej firmy, bo o to mi chodzi, żeby to pokazać, że zarobili pieniądze w Stanach, kto ich doinwestował?
A,
Doinwestowali ich oni właśnie swoi, 30 milionów dolarów, a potem wygrali całą, generalnie otworzyli całą wojnę na procesie tych pieniędzy zarobionych, tak?
no tak, tak.
Ten cały, bo to był Karl Borsch i Karl Duisberg, nie? Stworzyli ten monopol już w 1927 we Frankfurcie nad Menem. Oczywiście to we Frankfurt nad Menem cały należy do rodziny Rothschildów, żebyście wiedzieli jakby co. Ten Warburg zresztą, który nie mówił, nie mylić z Wartburgiem, <laughs> tylko Warburg, Paul tak zwany, który jest, no, był wtedy teoretykiem tej Banku Rezerwy Federalnej. Już brali udział jeszcze przed I wojną światową w 1910 roku na Jekyll Island, takie było spotkanie, jak teraz robią te sobie Bilderbergów i tak dalej, tak?
A to było utworzenie Federalnego Banku, tak?
Tak. Tak.
Jekyll.
Jekyll Island, to tworzyli ten bank federalny właśnie. I w 1900, tak zwany Fed, nie? W 1912 przedstawili ją przed Kongresem Stanów Zjednoczonych, taki mniej był raport, prawdopodobnie. W dużej mierze, mówią, opierają się na tym właśnie, na tym Warburgu. W ogóle w 873, jak Czy to tak podają, ale czy tak było, no to oczywiście nie wiemy, że Rothschildowie i przyjaciele ich nabyli akcje Schiffa Kuhna, firmy Kuhn Loeb and Corporation. Co było, dzięki czemu to było możliwe, że nowy właściciel się ożenił z najstarszą córką Teresą Kuhna Loeba and Corporation, Salomonem Loebem. I to jest wszystko tak tworzą poprzez małżeństwa, coraz większą firmę, coraz większą firmę, coraz większą firmę i tak dalej. Wżenił się, ten cały Warburg się wżenił w tą rodzinę Rothschildów, można powiedzieć. Natomiast Cameron jest zwany mistrzem Johna Osborna, który był przyjacielem Nathaniela Rothschilda. No wiadomo, że Nathaniel, no, jeden z najbardziej wpływowych ludzi na świecie, także Dawida jak pomianowali, to od razu został ministrem skarbu. David Cameron, tak? Także Osborne, Cameron też się przyjaźnili podobno z Nathanielem Rothschildem. No ale to już na dział uniwersytecki możecie sobie wejść i poszukać. Wielu tych absolwentów klubu należy w Anglii, proszę Państwa, do klubu partii konserwatywnej. Jest oczywiście też Boris Johnson. Nie tylko David Cameron, ale Boris Johnson też należy do klubu partii konserwatywnej. Także to jest jeden wielki, proszę Ciebie, kociołek, nie?
No tak, tak, to są wszystko ludzie połączeni, niestety, głęboko połączeni i z głębokimi korzeniami, tak?
No, co tu? Nic na to nie poradzimy, albo może i więcej moglibyśmy poradzić, ale jak wiemy, pieniądze są niestety bogiem naszych czasów, co tu dużo mówić, tak? A jak oni powiadają, pieniądze są bogiem naszych czasów, a prorokiem ich jest Rothschild.
A tak, to jest cały mistrz całych operacji, no.
O! No ale to wszystko idzie, bo tak, potomkowie właśnie ich dyktują w tej chwili, co będzie się działo z rezerwą federalną, z finansowaniem Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Francji, Ukrainy i Rosji i Polski też niestety. Dzisiaj właśnie rodzina już Rothschildowska
Znaczy całego świata, Tomciu, bo to, co oni...
teraz chcą sięgnąć po Rosję właśnie. Teraz chcą sięgnąć po Rosję, tak?
No ale wiesz, tego, co oni nie mogli załapać przez Fed, to też podchodzi przez ten globalny system bankowy, ten IMF, tak?
Mhm. Mhm.
No to jest, wiesz, ta odnoga, więc cały świat jest kontrolowany poza tak <laughs> Afganistanem i tą gdzieś tam w Afryce ktoś tam, no Północna Korea tak niby wyłączona, no ale z tego co rozumiem, pomimo że te państwa są wyłączone z tego obiegu, są także bardzo kontrolowane przez Rothschildów, bo to są historyczne korzenie, to jeszcze się, tak jak z Afganistanem, to jeszcze wraca w historię, tak? Kiedy tam była ta East India Company.
Tak, tak.
Czyli oni mają tych wszystkich swoich, wiesz, tych, jak to się mówi, wodzów plemiennych z Afganistanu. No oni są wszyscy, wiesz, w kieszeni Rothschilda. No bo tam przecież idzie handel, to jest ten złoty księżyc, tak?
No idzie przecież cały czas, koksik idzie, maczki rosną, no to jest normalne.
Półksiężyc. No nie tylko, ludzie nie zdają sobie sprawy, że cały Afganistan to jest tak jedna wielka kopalnia wszystkich prawie że minerałów, dużo drogocennych kamieni.
No dlatego cały czas była wojna o to, to jest naturalne. Teraz jest wojna o Ukrainę, bo jest to samo i o Polskę, no.
Tam to wiesz, no właśnie, tak niby taki Afganistan, ludzie się zastanawiają, co tam jest, ale tam jest dużo i to jest bardzo, bardzo też na drodze, wiesz, tej, jak to się mówi, ta droga.
No dobrze, ale patrzmy tutaj bliżej. Tomasz, patrzmy bliżej na... Ja cały czas ciągnę do tej Ukrainy. Dlaczego? Bo i historii w ogóle w Rosji też. Powiedzmy Chodorkowski, oligarcha, znamy wszyscy. Aresztowany w 2003 roku, bo został oskarżony o uchylanie się od zapłacenia podatku w wysokości miliarda dolarów. Próbowali zatrzymać prokuraturze spółki i tak dalej. No jakoś nie wyszło, bo jest właścicielem 60 prawie procent akcji Jukosu, prawda? Przeniósł te prawo obrotu podobno akcjami tuż przed aresztowaniem, słuchaj. I najprawdopodobniej właśnie prawo do obrotu tymi akcjami posiada kto? Jakob Rothschild, syn Wiktora Rothschilda, który opuścił formę Jacob N.M. Rothschild & Sons w roku 1981, kiedy to kontrolę nad bankiem, proszę Państwa, przejęła jego kuzynka Evelyn. <laughs> Także przeszły z ręki do ręki, ale są w tych samych rękach. To jest bardzo ciekawe. W każdym razie Chodorkowski zajął z Rothschildem, założył jakąś umowę powierniczą, kiedy się dowiedział, że będzie mógł być aresztowany, tak? Możliwe, że też mówią o tym właśnie, że to było pierwsze podejście Rothschildów do tego, żeby zastąpić marionetkę Putina na coś bardziej przychylnego Chodorkowskiemu, ale ile w tym jest oczywiście prawdy, to tylko my wiemy. Tam powstały różne fundusze, Otwarta Rosja i tak dalej, która jest, no to jest temat na godzinne tematy, na to godzinne rozmowy. Powiedzmy, kim był Chodorkowski. Miał być prezydentem Federacji Rosyjskiej. Nowym prezydentem Federacji Rosyjskiej. Niestety Putin się zorientował i go przymknął. Tak? Natomiast kto tam był w tej całej ekipie? No był jeszcze Kissinger, proszę Państwa, wyobraźcie sobie szczerze, pan doradca do spraw bezpieczeństwa narodów Stanów Zjednoczonych. Także no, cała ekipa się znajdowała w tym układzie jako Rothschild i Michał i Gorbaczow oczywiście był wtedy. To wszystko jest od początku prowadzone przez nich, tylko ci, którzy czasami się próbują wyłamać, wiesz, i chcą wyjść spod ręki Rothschildowskiej, no próbują, ale jak widzimy, nie bardzo to im wychodzi.
No ludzie sobie nie zdają sprawy, Tomciu, że w ogóle cała rewolucja rosyjska była ufundowana przez pana Rothschilda, tak?
No. Tak, tak.
No tylko po to, żeby przejąć bogactwo tego kraju. To jest niestety jeden z największych i najbogatszych krajów na świecie, tak? Tam są złoża niezliczone, jeszcze nie wykopane, no przecież to jest potężna ziemia, tak?
No, ale powiedzmy, reasumując, taka jaka jest sytuacja w tej chwili Rosji i Ukrainy, to jest co? Takie zderzenie dwóch masońskich wpływów, prawda? I znowu jest pokazany podział społeczny, wprowadzanie elementów dezinformacji, deprawacja, zderzenie Wielkiego Wschodu, prawda, B&B tak zwane, Rothschild, Rockefeller, pozorna wojna, prawda, gra, którą od wieków prowadzą, jak widzimy, ci sami bohaterowie. Kto jest ofiarą?
A to złudzanie ludzi, mącenie, żeby później korzystać na tym.
Ofiarą jest tak.
No bo jak się nic nie dzieje, Tomciu, to oni się nie wzbogacą.
Tak, ale kto jest... No dobrze, ale kto jest ofiarą? Ofiarą jest naród,
Ludzie, naród, ludzie.
wojsko jest ofiarą w tym, no bo bogacą się tylko korporacje, nic więcej. Chociażby Radek Sikorski, który jest członkiem klubu tego Bullington Club, jest przyjacielem, jak mówiłem, Camerona i Rothschilda i reprezentował właśnie ich interesy on na Ukrainie, ale i reprezentuje też interesy ich, uwaga, w Polsce, przeciw Polakom i przeciw Polsce. Przez to, co robią, to robią Polskę bezbronną. Także trzeba się strzec jego, trzeba się